Adamie, dwa mecze jak do tej pory rozegraliście, jeden punkt. Zadowoleni z tego początku?
No, tego jednego punktu trochę żal. Chociaż mecz był wyrównany i zasługiwaliśmy mimo wszystko na drobne zwycięstwo, może jedną bramką wtedy. No, drugi mecz bezwzględnie <laughs> przegraliśmy, to nie było szans na, na zwycięstwo, no, ale trzeba było walczyć i staraliśmy się to pokazać na boisku.
Jeden wasz taki najmocniejszy problem to to, że macie bardzo małą, krótką ławkę, a w zasadzie czasami jej brak.
No, dzisiaj mamy ławkę długą, to znaczy jednego zawodnika na zmianę. Ostatnio rzeczywiście trochę się nam skład posypał, koledzy z kontuzjami, no i poza tym niektórzy w pracy, więc no, tak się dzieje.
A dzisiaj R T Trans, myślę, że tak jak oglądałem ich mecze z boku, rywal w waszym zasięgu.
No, będziemy walczyć z pewnością, nie będziemy się poddawać. Tabela nie wskazuje nigdy na, na, na wynik meczu końcowy, więc no, postaramy się jednak wyjechać stąd z tymi punktami <laughs> w końcu, może się uda.